Cześć, jestem Patryk dwa tysiące dziewięć, a ze mną jest... No, <laughs> wszystko normalnie. Teraz będzie, pokażę wam fajny serwer, gdzie jest arena ma join. No, więc wpisujemy ukośnik maji i klikamy Enter. <laughs> Albo ma join. Teraz wybierzemy sobie kogo chcemy, to ja zabiorę sobie rycerza. <laughs> No dobrze, już jesteśmy. To możemy zaczynać. Jak już mów-, jak już zapowiadaliśmy, ze mną jest Kali, Kali pięćset pięćdziesiąt osiem. <laughs> A klipery chcą nas zabić. Wszystkie rzeczy będą w opisie, nasze skype'y i tak dalej. <laughs> Lol. To razu mówię, dopiero dziesiąty raz gram na takiej arenie, więc <laughs> może być trochę ciężko dla mnie. Uuu, specjal. O lol, o lol, no chyba nie, no chyba nie, no chyba nie. O lol, no chyba nie, ogar. Ogarnij się, podpalaczu. To zobaczenie. O lol, jeszcze go goni świnia. Będę pies. Ale pomogę ci. <laughs> Lepiej... Lol, no lol. Wolałem, żebyś bił jego niż mnie. O nie! Ogardał, nie? No i dedłem. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Cześć. I co? Coś mi zrobisz? Nic mi nie zrobisz. Nara.